Dobry, witajcie na kanale Michał Zasada Samochody. Jesteśmy w salonie samochodów używanych BMW Dobrzański w Krakowie. Przed nami BMW serii 3, także zapraszam na prezentację. Model wyprodukowany w 2022 roku. Tutaj pod maską dwulitrowy silnik diesla o mocy 190 koni mechanicznych. Oczywiście sprężony z 8-stopniową skrzynią biegów automatyczną firmy ZF. Genialny silnik, tutaj 400 Nm pod maską. Mamy bardzo ładny kolor. Tutaj idealnie to widać właśnie w tych promieniach słonecznych, jak się mieni. Jest to biały, mineralny, także tutaj taki lakier perłowy. Zwróćcie uwagę właśnie, jak zmienia swoją barwę. Tutaj ten pigment lakieru pod wpływem natężenia światła. Linia stylistyczna M-Sport, także tutaj dużo bardziej agresywnie przeprojektowane przednie zderzaki. Mamy tutaj również czarny grill, czujniki parkowania z asystentem, oświetlenie tutaj w technologii LEDowej. LED jest tutaj skrętny o rozszerzonym zakresie. 19-calowe felgi aluminiowe. Mamy tutaj zawieszenie M-Sport, obniżone fabrycznie o około 10 mm w stosunku do zawieszenia seryjnego. Opony, jak już wspomniałem, felgi 19 cali, ogumienie mieszane z przodu 225 na 40 i 19 cali. Opona Pirelli, 22 rok, opony w bardzo dobrym jeszcze stanie. Tutaj linia boczna, ramki wokół szyb lakierowane na wysoki połysk. Tutaj dwie podwójne końcówki układu wydechowego, kamera cofania. Z tyłu mamy zastosowane ogumienie 255 na 35 R19. Samochód do tej pory przejechał niewiele jak na diesla, bo jedyne 54 tysiące kilometrów. Zajrzymy sobie do wnętrza.
Mamy tutaj fotele sportowe skórzane, martwe pole w lusterkach, bo mamy tutaj pakiet Driving Assistance, elektrycznie składane lusterka, kierownica M Sport, tutaj wieniec obszyty skórą, poduszka powietrzna również tutaj obszyta skórą, kierownica jest podgrzewana. Tutaj mamy guziki od tempomatu, limitera, Bluetooth i tutaj jest sterowanie infotainmentem. Asystent świateł drogowych, board computer, fotele półskórzane, w środku mamy alkantarę manualnie regulowane. Mamy tutaj wysuwane podudzia, mamy pompowane boczki i mamy tutaj regulację lędźwiową. Czarna podsufitka, jak to w wersji M Sport dedykowanej, łopatki zmiany biegów i przebieg, zwróćcie uwagę, 54 tysiące kilometrów, 22 rok produkcji, także relatywnie niewielki przebieg. Tutaj mamy serwis do wykonania na czerwiec. Już Wam pokażę, o co chodzi. Płyn hamulcowy według wskazań komputera pokładowego jest do wymiany. Tutaj mam pełną historię serwisową. Samochód miał wykonany przegląd przedsprzedażowy w czerwcu 2022, także ma dokładnie 3 lata. Tutaj pierwsza wymiana oleju, później druga wymiana oleju, no i teraz ma do wymiany płyn hamulcowy. Kolejna wymiana oleju sierpień 2026 lub 13 tysięcy kilometrów. <clears throat> Sprawdźmy sobie jeszcze średnie spalanie od nowości. Wielu użytkowników wiem, że to interesuje. No i tutaj mamy od nowości spalanie od momentu od 54 tysiące kilometrów 5,9 litra. Także uważam, że to jest to bardzo dobry wynik. Tutaj możemy też podejrzeć, jak był samochód użytkowany. No i tak naprawdę od nowości poruszał się w trybie komfort, co też zalecam. No i system bezpieczeństwa jeszcze Wam pokażę. Tutaj mamy ostrzeżenie przed kolizją czołową, ostrzeżenie o opuszczeniu pasa ruchu z ingerencją w kierowanie, możemy to wyłączyć, i ostrzeżenie o zmianie pasa ruchu.
Radio to wiadomo w standardzie, ale też mamy oczywiście Apple CarPlay, Android Auto. Tutaj łączymy się bezprzewodowo z systemem BMW. Nagłośnienie Hi-Fi ze wzmacniaczem. No i ekran oczywiście też jest dotykowy. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda kamera cofania. Mamy asystent parkowania i asystent cofania. Także auto bez problemu, jeśli tylko znajdzie punkt do parkowania, nam samo zaparkuje. Lusterko się podczas wbijania biegu wstecznego obniża. Możemy to oczywiście wyłączyć. Także tak to wygląda. Mamy również ogrzewanie Webasto. Możemy sobie nastawić tutaj temperaturę. Wsiadamy do ciepłego wnętrza pojazdu. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda tutaj tylnia kanapa. Pytanie, czy ktoś tu jeździł, bo jest w bardzo dobrym stanie. No i tutaj jeszcze podłokietnik na napoje. Także komfortowo tutaj mogą podróżować 4 osoby. Mamy trzystrefową klimatyzację. Mamy dwa złącza USB typu C. Oświetlenie ambientowe, jeśli nie wspomniałem, również jest. Bagażnik 500 litrów, pojemność. Fotele się składają. Tutaj jakby to oparcia foteli można złożyć. Testowałem dwa rowery. Wchodzą z problemami. Trzeba tutaj mieć asystenta. Co do tego nie ulega wątpliwości, natomiast możemy się w nie zapakować. Także podsumowując, 2022 rok, produkcja, auto ma teraz 3 lata, dwulitrowy diesel pod maską w wersji stylistycznej M Sport. Bardzo fajny przebieg, 54 tysiące kilometrów, także relatywnie jak na ten silnik jest to niewiele. Bardzo dobra, sprawdzona konstrukcja, jednostka napędowa tak naprawdę produkowana od 2015 roku, tutaj z małymi modyfikacjami. Ten silnik tutaj już jest sprężony z instalacją 24-woltową, miękka hybryda, także bardzo ekonomiczny. Widzieliście spalanie od nowości 5,9 litra. Wszystko Wam już powiedziałem, tak pokrótce. Jeśli macie pytania, chcecie dotknąć, przejechać się samochodem, jak najbardziej zapraszam do kontaktu. Na samochód będziemy mogli udzielić tutaj w salonie dwuletniej gwarancji BMW Premium Selection bez limitu kilometrów. Także serdecznie zapraszam, trzymajcie się, cześć!